Dzisiaj z miastem Racibórz sadzimy pierwszy mikrolas Miyawaki w Raciborzu. Miejscu szczególnym, ponieważ przy tężni. Przygotowaliśmy tą glebę na metr dzięki użyciu kompostu. Sadzimy japońską metodą, ale niech nikogo nie zmyli. Sadzimy wykorzystaniem lokalnych gatunków z lokalnego kompostu. Sadzimy prawie 40 gatunków wysokich drzew, niskich krzewów.
Sadzimy innowacyjną metodą las w naszym otoczeniu, a wszystko za sprawą naszego Urzędu Miasta i firmy Forest Maker, która nam w naszym otoczeniu szkolnym przybliżyła żywą lekcję przyrody. Dzieci mają przy tym świetną zabawę, a tym samym poznają nowe gatunki roślin, no i innowacyjną metodę, która mam nadzieję, że w naszym kraju zawita na dłużej.
Sadzimy tutaj z dzieciakami, sadzimy tutaj wśród mieszkańców. Cieszy się to ogromnym zainteresowaniem. Co sadzimy? Jarząbrekinie, dęby, dzikie grusze, troszkę świerka, kaliny koralowe, derenie jadalne i 28 innych rodzimych gatunków.